Czym jest optymalizacja budżetu na poziomie kampanii i dlaczego warto z niej korzystać? Wytłumaczę to na przykładzie tych dwóch stacji benzynowych, bo przypuszczam, że stacja benzynowa to jest coś, co zdarza Ci się niestety często odwiedzać. Załóżmy, że mamy postanowienie, że zawsze muszę tankować na dwóch stacjach benzynowych. Nie wiem, bo masz tam znajomych, nie wiem, cokolwiek, tak? Ale zawsze musisz tankować na dwóch stacjach benzynowych. I teraz na obydwu stacjach benzynowych wydajesz zawsze stówę. Tutaj 100 zł i tutaj 100 zł na benzynę. I na obydwu stacjach ta benzyna, litr tej benzyny kosztuje 5 zł. Czyli na tej stacji i na tej stacji tankujesz po 20 litrów, czyli w sumie mamy 40 litrów benzyny. Pewnego dnia jedziesz na tą stację, na białą stację i okazuje się, że jeden litr nie kosztuje już 5 zł, tylko kosztuje na przykład 8 zł. No ale tankujesz za tą stówę, przez co tutaj zamiast 20 litrów tankujesz 12,5 litra, a tutaj masz 20 litrów, czyli w sumie masz 32,5 litra. Zamiast 40 litrów, a nadal wydałeś czy wydałaś 200 zł. No i tak się zastanawiasz, po co w takim razie wydawać tutaj stówę i tutaj też stówę, skoro mogę te pieniądze przerzucić tutaj, a ponieważ mam powiedziane, że zawsze muszę odwiedzić tą stację benzynową, to tutaj wydam tylko dwie dychy, a te 8 dych przerzucę tutaj i tutaj będę tankować za 180 zł. Tak więc za te 20 zł tankując po 8 zł, patrzę na ściągawkę, to będzie 2,5 litra, a tutaj za te 80 zł tankując po 5 zł będę miał dodatkowo 16 litrów, czyli w sumie na tej stacji będę miał 36 litrów, a na tej 2,5 litra, czyli 38,5 litra zamiast wcześniej 32,5 litra. Czyli w ten sposób, przerzucając te środki tutaj, zaoszczędziłem dodatkowo 6 litrów. I dlaczego o tym mówię w kontekście kampanii reklamowych? Ponieważ z optymalizacją budżetu reklamowego na poziomie kampanii jest dokładnie tak samo. Kiedy mamy dwa zestawy reklam i przypisujemy budżet do całej kampanii, to Facebook w zależności od tego, który zestaw reklam w danym dniu jest tańszy, a ten popyt na reklamy na grupy docelowe będzie się zmieniać, tak? Ponieważ na przykład, nie wiem, w sobotę na kobiety, dajmy na to Zalando puszcza jakieś reklamy, bo ma jakąś promocję, to wtedy na przykład na kobiety grupa docelowa będzie tańsza albo w jakimś przedziale wiekowym. Wówczas Facebook, widząc to, jest w stanie zareagować i na przykład część tego budżetu przerzucić na tą grupę docelową, która będzie tańsza. Z tego powodu, jeżeli tworzysz kampanie reklamowe i masz co najmniej dwa zestawy reklam i jest Ci wszystko jedno, na który zestaw reklam pójdzie większa ilość pieniędzy, ważne, żeby one były lepiej wykorzystane, to zawsze warto włączyć tą optymalizację budżetu. Jak to robić? Jak robić też inne rzeczy, żeby takie koszty reklamowe zmniejszyć, a zwiększyć efektywność sprzedaży? Mówię już w pierwszym materiale wideo na Akademii Marketerów. Jeszcze teraz możesz aktywować konto do Akademii Marketerów za 2 zł na cały tydzień, odebrać długoterminową strategię marketingową, a później możesz kontynuować sobie w wybranym koncie tą platformę. Nawet jeżeli nie dołączysz, to zastanów się nad tą optymalizacją budżetu, bo to naprawdę fajna sprawa.